Znajdujemy się na terenie leśnictwa Duszniki w Nadleśnictwie Zdroje. Tutaj dokonaliśmy wyboru choinki, która pojedzie do Brukseli na plac przed Parlament Europejski. Wybór został dokonany kilka dni temu. Dokonała to komisja złożona z przedstawicieli nadleśnictwa, jak również przedstawicieli władz leśnych. Kolejny raz choinkę zawiezie do Brukseli Zakład Usług Leśnych w Bystrzycy Kłodzkiej.
Ciąg ją do góry.
Co, wiązać ci taśmę?
Nie, weź ją tutaj może.
Będę ją wyrzuć. Przerzuć ją przez te gałęzie.
Mariusz. Tu ją całkiem przerzuć.
Ściągnij. Ściągnij, zwiń.
Jeszcze.
Już, już idziemy.
Do tej pory ściąłem kilkanaście tysięcy świerków, a to jest jeden z ładniejszych okazów, które widziałem do tej pory.
Przedsięwzięcie wycięcia choinki jest dość skomplikowaną operacją. Ze względu na nachylenie terenu w tym miejscu musieliśmy ściągnąć ciężki sprzęt. Była przytrzymywana na linie przez ciągnik L K T, żeby przy obalaniu nie obłamać gałęzi. W tej chwili drzewo już jest położone, przygotowywane do przetransportowania o dwadzieścia metrów do góry, do załadunku.